Czy kiedykolwiek czułeś, że ktoś cię obserwuje, gdy spacerowałeś po lesie? Czy kiedykolwiek czułeś się zagubiony w miejscu, które zdawało się żyć własnym życiem? Być może wszedłeś w domenę Leszy, ukryty strażnik lasu w mitologii słowiańskiej. Dziś zagłębimy się w historię, która jest stara, ale wciąż żywa w cieniu drzew. Przygotuj się na odkrycie sekretów bytu, który chroni, wprowadza zamęt, a czasem karze. Zanim rozpoczniemy podróż przez zaczarowany las, skorzystajcie z okazji i zasubskrybuj kanał. Na szlaku kryje się jeszcze więcej tajemnic, więc nie możesz się zgubić. Powstanie żywego lasu. Na długo przed pojawieniem się miast, dróg i ludzi panowała tylko cisza. Głęboka cisza, przerywana jedynie szeptem wiatru swobodnie sunącego po nagich wzgórzach. Ziemia była młoda, wciąż wilgotna i podatna na kształtowanie, a niebo, czasem ciemne, czasem złote, obserwowało wszystko w milczeniu. Słowiańscy bogowie, starożytni i mądrzy, czuli, że w tym nowo stworzonym świecie wciąż czegoś brakuje. Ukształtowali rzeki, uwolnili gwiazdy, sprawili, że pojawił się ogień i kamień. Lecz ziemia, choć żywa, wydawała się samotna. Wtedy to Rod, Bóg stwórca wszystkiego, dmuchnął głęboki oddech nad polami. Tam, gdzie jego oddech dotknął ziemi, zaczęły kiełkować małe siewki. Na początku byli nieśmiali, jakby testowali świat, ale szybko dorośli i rosły jak żadne inne istoty przed nimi. Pierwsze drzewa stały niczym święte kolumny, wysoki, pokręcony, pełen soku i tajemniczości. Jego gałęzie dotykały nieba, a korzenie serca ziemi. Tak narodził się pierwszy na świecie las, dziki, piękny i żywy. Ale to nie było wszystko. Każde stworzenie, aby zachować równowagę, potrzebuje duszy, opiekun. Tak więc z połączenia cienia liści ze złotym światłem zachodzącego słońca powstało Leszy. Nie narodził się jako dziecko, ani jako Bóg. Leszy wyłonił się jako duch, stworzony z samej esencji lasu. W jego oczach odbijała się zieleń koron drzew. Jego skóra miała fakturę kory starożytnego drzewa. Jego serce biło w rytm gałęzi kołyszących się na wietrze. Bogowie spojrzeli na niego z szacunkiem, ponieważ wiedzieli, że stworzyli coś wyjątkowego. Istotę, która nie była boska jak oni, ale też nie była ziemska jak zwierzęta. Leszy był połączenie świata natury i sakrum, a nie mówił tak, jak mówią ludzie. Jego głos był szelestem liści o zmierzchu, trzaskiem gałązek, odległym śpiewem niewidzialnego ptaka. Leszy spacerował wśród drzew, a gdziekolwiek poszedł, las kwitł. Pod jego stopami rozkwitały kwiaty, jelenie zbliżały się pewnie, a wiatr tańczył wokół jego ciała, jakby znał go od zawsze. Wkrótce pojawili się mężczyźni. Pierwsi Słowianie zaczęli budować swoje wioski na skraju lasów i nawet nie widząc Leszego, czuli jego obecność. Kiedy zapuścili się zbyt głęboko w las, usłyszeli w oddali śmiech, zobaczyli, jak drzewa zmieniają miejsce i zgubili się na znanych im wcześniej ścieżkach. To był Leszy, który wystawiał na próbę ich serca. Ale wtedy mężczyźni byli szanowani, zbierali tylko to, co było niezbędne i polowali z wdzięcznością, a Leszy w zamian pozwolił im żyć w harmonii z żywym lasem.
Tak narodziła się równowaga, po jednej stronie ludzie, po drugiej duch lasu, a w centrum Leszy, nie jako władca tyran, lecz jako cichy strażnik tego, co święte i dzikie. To był pierwszy rozdział długiej historii jednej z najbardziej tajemniczych istot w mitologii słowiańskiej. Istota, która się nie starzeje, nie śpi i która nawet dziś, nawet w ukryciu, nadal obserwuje tych, którzy odważają się wejść do jej królestwa drzew. Kształt zmieniający się pod wpływem wiatru, Leszy jest tajemnicą oddechu. A jeśli jest jedna rzecz, o której nigdy nie możesz zapomnieć, to jest to. Nigdy nie wygląda dwa razy tak samo. W przeciwieństwie do bogów, którzy mieli stałe twarze, rzeźby z własnymi cechami i symbolami, Leszy wymyka się wszelkim definicjom. Jest jak wiatr w drzewach. Czujesz go, słyszysz, ale nigdy nie widzisz go tak samo. Jego ciało zmienia się zgodnie z wolą lasu, potrzebą chwili, a nawet zgodnie z sercem osoby, która je obserwuje. Czasami chłopi widzieli w nim ogromnego mężczyznę z brodą zrobioną z mchu i skórą przypominającą korę dębu. Był tak wysoki, że jego głowa znikała między gałęziami drzew. Twoje oczy? Dwa zielone słońca świecące w ciemności. Ale gdy ktoś śmielszy próbował za nim pójść, on kurczył się w ich oczach, stawał się mały jak dziecko z żywymi oczami, ubraniem z liści i głosem jak strumień. Niektórzy twierdzili, że Leszy potrafił przemieniać się w zwierzę. Niedźwiedź, wrona, wilk, a nawet żaba kryjąca się pod kamieniem. Inni przysięgali, że o zmierzchu zamieniał się w cień, szczupłą postać, która bezgłośnie podążała za podróżnymi, zmieniając ich ścieżki tak, aby tego nie zauważyli. Jedna z najstarszych opowieści opowiada o drwalu, który wybrał się do lasu w poszukiwaniu rzadkiego drewna. Śmiał się z opowieści o Leszym. Duchy to strach starca, powiedział, ale im bardziej ciąć, tym bardziej znikało słońce. Wiatr się zmienił, drzewa zdawały się zamykać za nim, a potem zobaczył jelenia z ludzkimi oczami. Oczy, które wpatrywały się w niego, jakby pytały, dlaczego? Kiedy jeleń próbował uciekać, zamienił się w dym, a z tego dymu wyłonił się starzec o ciele z korzeni, uśmiechający się powoli. To był Leszy. Drwal nigdy nie odnalazł drogi powrotnej. Dlatego wśród mieszkańców wsi narodziła się cicha zasada: nigdy nie ufaj temu, co widzisz w lesie. Ponieważ Leszy może patrzeć na ciebie z twarzą wrony, głosem dziecka, niewidzialną obecnością gałęzi, która porusza się sama i nie lubi, gdy ktoś go śledzi, ale ta umiejętność nie służy wyłącznie straszeniu. Leszy zmienia formę, aby chronić. Jeśli zobaczy, że do gniazda zbliża się myśliwy, może zamienić się w tygrysa, aby go odstraszyć. Jeśli dziecko zgubi się w lesie i płacze z czystej złośliwości, może pojawić się jako mały, biały królik, który podskakując wskaże mu drogę do domu. Leszy czyta serca tych, którzy stają na twojej drodze i reaguje zgodnie z uczuciem, jakie napotyka. Twoje ciało składa się z tego, co oferuje las: pnia, błota, grzybów, mgły, suchych liści, korzeni. On nie ma kształtu, bo las również go nie ma. I podobnie jak wiatr, który zmienia kierunek, kiedy chce, Leszy zmienia wygląd, kiedy musi. Dlatego tak wielu się go boi i tak wielu go czci.
To jest pytanie, na które nigdy nie ma odpowiedzi. Postać przechodząca między drzewami, dźwięk, który zdaje się woła twoje imię, nawet gdy nikogo nie ma w pobliżu. On jest Leszym i może patrzeć na ciebie teraz, ale nie w sposób, którego się spodziewasz. Strażnik zwierząt i drzew Leszy nie jest po prostu duchem żyjącym w lesie. On to jest las. Każde zwierzę, które biegnie między drzewami, każdy pęd, który przebija się przez ziemię, każdy ptak, który śpiewa o świcie, wszystkie są pod twoją ochroną. Od samego początku Leszy przyjął cichą misję, być strażnikiem wszystkiego, co oddycha, pełza, rośnie i kwitnie pod koronami drzew. Nie z poczucia obowiązku, ale dlatego, że taka jest ich natura. Czuje ból przeciętego korzenia, strach sowy przed toporem, krzyk drzewa, które krwawi żywicą, gdy zostaje zranione. A co ze zwierzętami? Ach, zwierzęta uznają go za swego pana i przyjaciela. Jelenie podchodzą bliżej i kładą się w jego cieniu. Wilki wyją z szacunku, gdy wyczują twoją obecność. Żaby ćwierkają, gdy przechodzi, a nawet węże, których niewielu odważy się dotknąć, pełzają wokół jego stóp, jakby wiedziały, że są tam bezpieczne. Legenda głosi, że pewnego zimowego poranka ciężarna wilczyca uciekała, zraniona okrutną pułapką zastawioną przez myśliwego. Nie będzie mogła urodzić, ale śnieg przestał padać. Wiatr wiał ciepło, niczym westchnienie, a ze środka lasu wyszedł Leszy, ze spokojnymi oczami i rękami pachnącymi ziemią. Delikatnie dotknął boku wilczycy i tam, pod jej ochroną, narodziły się młode. Kiedy myśliwy wrócił po pułapkę, pułapki już nie było. Na ich miejscu pozostały tylko ślady ludzkich stóp, które nagle zamieniły się w ślady jelenia. A potem nie było już nic. Leszy opiekuje się zwierzętami tak, jak pasterz opiekuje się swoją trzodą, ale bez ogrodzeń, bez dominacji, bez arogancji. Rozumie, że las żyje w równowadze, że drapieżnik potrzebuje ciszy, a ofiara schronienia. A co do drzew, Leszy kocha je jak braci. Mówią, że chodzi między nimi i rozmawia z każdym z nich. Zapytaj, jak się czują, wysłuchaj ich skarg. Czasami śpiewa starożytną, bezsłowną pieśń, którą rozumie tylko las. A kiedy drzewo obumiera, on siada przy nim, jakby czuwał nad nim, dopóki nie opadnie ostatni liść. W spokojniejsze noce mieszkańcy lasów przysięgają, że słyszą te odległe pieśni. Słodka, melancholijna melodia, jakby sama ziemia śniła. Ale Leszy także się narzuca. Kiedy ktoś próbuje złapać zwierzę dla sportu, on to zauważa. Kiedy święte drzewo zostaje przeznaczone do wycięcia, on to czuje i on działa. Może to być nagła burza, zniknięcie szlaków lub jakaś obecność wisząca ciężko w powietrzu, jakby las obserwował, bo nią jest. Leszy nie zabrania mężczyznom polowania i zbieractwa, ale wymaga szacunku. Uczy, że każde stworzenie ma swoją rolę, że każde drzewo ma ducha, że nic tam nie należy do człowieka. On nie chroni z zemsty, on chroni z miłości. I tak przez całe wieki, jeszcze zanim pojawiło się słowo ekologia, Leszy dbał już o niewidzialną równowagę życia. Bez tronu, bez korony, ale z mocą, którą zrozumieć mogą tylko ci, którzy słuchają serca lasu.
Wróg niesprawiedliwych myśliwych. Przez wiele stuleci ludy słowiańskie żyły na skraju lasów. Budowa domów wiązała się z drewnem, pozyskiwaniem dzikiego miodu i ziół leczniczych, a wyżywienie rodzin było możliwe dzięki umiarkowanemu polowaniu. Był szacunek, była równowaga. I tak Leshy pozostał w ukryciu, obserwując bez interwencji. Ale z czasem przychodzili inni mężczyźni. Mężczyźni, którzy polowali nie z konieczności, lecz dla zabawy. Że nie ścieli drzewa, żeby mieć schronienie, ale dla zysku. Mężczyźni, którzy nie pytali o pozwolenie, nie dziękowali i tym bardziej nie przejmowali się tym, co po sobie zostawiali. To były nieuczciwi myśliwi, a wobec nich Leshy stał się siłą bezlitosną. Mówi się, że kiedy Leshy wyczuwa obecność okrutnego myśliwego w lesie, zmienia się również wiatr. Powietrze staje się cięższe, drzewa szepczą do siebie, a cisza zwierząt rozprzestrzenia się. Nie ze strachu, lecz z ostrzeżenia. Las zamyka się niczym żywy labirynt. Opowiadana jest stara historia przekazywana z ojca na syna w odizolowanej wiosce. Arogancki mężczyzna, znany z polowań sportowych, wszedł do lasu z dwoma psami i błyszczącą bronią. Śmiej się głośno, drwiąc z legend. Wskazywał na każde stworzenie, duże czy małe, ale coś zaczęło się zmieniać. Znane mi szlaki zniknęły. Kompas cały czas się kręcił. Psy zaczęły szczekać w pustkę, a potem uciekły. Las wydawał się gęstszy. Każdy krok był trudniejszy. I wtedy go zobaczył. Wysoki mężczyzna, chudy jak sucha gałąź, z oczami jak czarne dziury i skórą, którą można było pomylić z pniem drzewa. Myśliwy krzyknął, lecz jego głos nie odbił się echem. Leshy nie powiedział ani słowa. On po prostu podniósł rękę, a cały las zdawał się kłaniać, jakby słuchał niewidzialnego króla. Nigdy więcej nie widziano myśliwego. Niektórzy mówią, że stała się częścią lasu. Inni, którzy wędrują wśród drzew do dziś, bez twarzy, jako wieczna kara. Leshy nie zabija, uczy. Ale jego lekcja jest surowa. Zabiera to, co człowiek ceni najbardziej, drogę powrotną. Każdego, kto wkracza na twój teren bez szacunku, można pomylić z samym krzakiem. Gałęzie się splatają, dźwięki są odwrócone, światło słoneczne staje się iluzją. Łowca staje się ofiarą, a jednak Leshy jest sprawiedliwy. Wielu z tych, którzy weszli do lasu z pokorą i skruchą, zostało poprowadzonych z powrotem. Leshy karze dumę, nie ignorancję. Chce, żeby ludzie się uczyli. Niech poczują strach, nie po to, by cierpieć, lecz by pamiętać. Natura nie jest sługą, to ja, pani. A kiedy ktoś wraca ze spotkania z Leszym, wraca odmieniony. Wygląd jest inny, lżejsze kroki, głos niższy. I nigdy więcej nie polują dla zabawy, ponieważ zrozumieli to, co rozumie niewielu. Las widzi, a także jego opiekun, Leshy.
Wyzwanie podróżników, pokonanie Leshiego w grze oszustwa. Nie każdy, kto wejdzie w konflikt z Leszym, zostanie ukarany. Niektórzy z nich przeżyli tak dziwne i zaskakujące chwile, że ich historie powtarzają się przez pokolenia. Ponieważ Leszy, oprócz tego, że jest strażnikiem i duchem lasu, jest także mistrzem zagadek, wyzwanie dla dusz, niewidzialny gracz w gierki umysłowe. Mówią, że co jakiś czas, kiedy las uzna, że jakiś podróżnik jest wart uwagi, pojawia się Leszy. Nie ze złością, nie z groźbą, ale z krzywym uśmiechem na twarzy i wyzwaniem na końcu języka. Może pojawić się jako zgarbiony starzec z laską w ręku lub jako dziecko o zielonych oczach i mowie mądrej jak na swój wiek. To mogło być mówiące zwierzę, albo nawet cień szepczący zagadki wśród liści. Zasada jest prosta. Odpowiedz poprawnie na jego pytanie, albo pozostań uwięziony wśród drzew, aż się czegoś nauczysz. Bardzo stara opowieść opowiada o młodym uzdrowicielu, który poszedł do lasu, aby zebrać rzadkie zioła. Wiedziałem o ryzyku, ale podchodziłem do tego z szacunkiem. Szedł ostrożnie, szepcząc modlitwy do duchów, aż natknął się na wysokiego mężczyznę, odzianego w liście, o lustrzanych oczach. Powiedz mi, dziewczyno, rzekł głosem spokojnym i grzmiącym, jaka jest ta jedna rzecz, która, gdy ją oddasz, pozostaje twoja? Młoda kobieta pomyślała. Poczułem wiatr. Słyszał śpiew ptaków, a potem odpowiedział jedno słowo. Leszy się uśmiechnął. Uśmiech, który sprawił, że drzewa zakołysały się, jakby one również usłyszały odpowiedź. Rozumiesz? Powiedział. Możesz zebrać to, po co przyszedłeś, ale pamiętaj, każda roślina ma swoją cenę. I zniknął. Inni jednak nie mają tyle szczęścia. Pewien chciwy podróżnik próbował kiedyś oszukać Leszego, mówiąc, że się zgubił, gdy w rzeczywistości chciał w tajemnicy ściąć święte drzewa. Leszy, zdając sobie sprawę z kłamstwa, zaprowadził go, ale w kółko. Dzień po dniu człowiek szedł i szedł, aż nie wiedział już, czy jest noc, czy dzień. Kiedy w końcu wyszedł, miał białą brodę, mimo że przyszedł młody. Las uczy, czasem cierpliwością i sztuczkami. To jest gra Leszy. Nie jest okrutny, jest ekspert. Lubi testować ludzkie serca, mierzyć czystość ich intencji. Kto reaguje pokorą, ten otrzymuje bezpieczną ścieżkę. Kto odpowiada z arogancją, znajdzie zakłopotanie. Ale bądź ostrożny, jego zagadki nie zawsze są oczywiste. Czasami są to pytania, czasami tak jest sytuacje. Możesz myśleć, że wybrałeś już pewną ścieżkę, ale to Leszy zasiał tę wątpliwość w twoim umyśle. Jest zwierciadłem lasu, mylącym, pięknym i niebezpiecznym dla tych, którzy nie słuchają. Dlatego starożytni powiedzieli: jeśli spotkasz Leszy, słuchaj więcej niż mówisz, myśl więcej niż się boisz i nigdy, przenigdy nie kłam.
Bo może się z tobą bawić. Albo nauczyć cię czegoś, co zapamiętasz do końca życia. Leszy i tajemne pakty. Nie wszyscy, którzy szukali Leszy, chcieli po prostu wydostać się z lasu żywi. Niektórzy, bardziej odważni lub zdesperowani, chcieli czegoś więcej: mądrość, moc, ochrona, uzdrowienie. I byli gotowi zapłacić każdą cenę, aby to osiągnąć. Ci ludzie nie byli zwyczajni. Byli czarownice, uzdrowiciele, szamani, starożytni wędrowcy dusz, potrafiąc usłyszeć, co mówi wiatr i zrozumieć szept liści. Wiedzieli, że Leszy nie był Bogiem w tradycyjnym tego słowa znaczeniu. Nie przyjmował ofiar na ołtarzach kamiennych, nie pragnął złota ani krwi. To, co Leszy zaakceptował, było znacznie trudniejsze do dania. Pakty z Leszym nie zostały stworzone słowami. Były ciche, symboliczne, oparte na niewidzialnej wymianie. Czasami było to wymagane głęboki sekret, żal trzymany pod kluczem. Innym razem złożono prośbę część duszy, nie w dosłownym sensie, ale zobowiązanie, które naznaczyło człowieka na resztę życia. Nigdy więcej nie będzie polował i nigdy więcej nie będzie kłamał, oddychając powietrzem lasu. Wśród chłopów krąży opowieść o kobiecie imieniem Anelka. Jego córka była chora i żaden lekarz nie wiedział, jak ją wyleczyć. Anelka usłyszała, że w sercu lasu Leszy mógłby jej pomóc. Pewnego mglistego poranka weszła sama, boso, bez broni, mając w rękach jedynie niebieską jedwabną wstążkę, tę samą, której użyła przy narodzinach córki. Szła, aż straciła poczucie czasu. Gdy w końcu się zatrzymał, poczuł, że las ucichł, a potem pojawił się, nie jako człowiek ani zwierzę, ale jako jasnooka postać, która wyłoniła się z mgły. Leszy nie mówił. On tylko na nią popatrzył i zrozumiała. Położył wstążkę na ziemi na pokrytym mchem kamieniu i powiedział: jeśli będzie trzeba, oddam swój głos za jej życie. Duch wyciągnął rękę zrobioną z korzeni, lekko dotknął ust Anelki i zniknął. Wróciła do domu bez słowa. Jednak córka obudziła się natychmiast, bez gorączki, jakby przespała kilka dni. Anelka nie odezwała się już ani słowem i nie było takiej potrzeby. Jej oczy mówiły wszystko. Oto natura paktów z Leszym. Nikt nie wie na pewno, o co zostanie zapytany, ale ktokolwiek to zrobi, nigdy już nie będzie taki sam. Niektórzy mężczyźni otrzymali dary, wizję pozwalającą na znajdowanie rzadkich grzybów, umiejętność rozmawiania z wronami, dar znajdowania drogi nawet w najgęstszym lesie. Ale wszystkie miały coś wspólnego. Wyglądały jak osoby, które widziały świat ukryty za drzewami. I oczywiście nie każdy pakt był udany. Ci, którzy próbowali oszukać Leszego, kłamiąc, składając puste obietnice lub udając oddanie, zapłacili za to wysoką cenę. To byli ci, którzy zniknęli albo wrócą. Zmieniono. Ten sam głos, ta sama twarz, ale w oczach czegoś brakowało. Dlatego starożytni pozostawiali na szlakach znaki, kawałki tkanin, małe drewniane rzeźby, skrzyżowane gałęzie na ziemi. Nie dla Leszy, ale aby ostrzec innych. Tutaj duch słucha. A jeśli czegoś od niego chcesz, bądź gotowa dać mu coś w zamian, ponieważ Leszy może dać ci więcej, niż możesz sobie wyobrazić, ale tylko jeśli zapłacisz tyle, ile to naprawdę warte.
Cisza nowoczesnych lasów. Czas mijał, czasy się zmieniły, wsie stały się miastami, szlaki zamieniły się w drogi, lasy, jeden po drugim, wycinano, palono, mierzono w hektarach, sprzedawano w postaci papieru. Hałas toporów ustąpił miejsca rykowi maszyn, a śpiew ptaków ucichł w obliczu nieustannego szumu postępu. Dlatego Leshy także zamilkł. Ten, który kiedyś chodził wśród korzeni liczących sobie setki lat, teraz widzi, jak drzewa upadają, nie osiągając nawet dekady życia. Ten, kto słyszał śmiech jeleni i taniec wiewiórek, teraz słyszy syreny i rogi tam, gdzie kiedyś były ślady suchych liści. Ale czy on zniknął? Niektórzy twierdzą, że tak, że Leshy wyginął wraz z wielkimi lasami. Inni, bardziej uważni, uważają, że on po prostu został wycofany. Kto zamieszkuje teraz ostatnie fragmenty rodzimych lasów, gdzie przyroda wciąż oddycha bez ogrodzeń? Że czeka. Cierpliwość jest jedną z jego najstarszych cnót. Są jednak i tacy, którzy twierdzą więcej, że on jest bliżej niż kiedykolwiek. Do dziś pojawia się wiele doniesień na ten temat, o ludziach, którzy gubią się w małych lasach bez wyjaśnienia, o szlakach, które nagle znikają, dziwnych dźwięków w nocy, na przykład ciężkich kroków na suchych liściach, nawet gdy nikogo nie ma w pobliżu, z oczu, które patrzą z ciemności, a są i tacy, którzy przysięgają, że czuli czyjąś obecność. Niegroźne, ale smutny. W powietrzu unosi się atmosfera żałoby, jakby Leshy został zraniony, nie na ciele, lecz na duszy. W końcu jego świątynią zawsze był las. A teraz, gdy ich domki na drzewach są burzone, a ich ołtarz główny pogrzebany pod betonem, duch milczy. Nie walczy jak mężczyźni. On czeka. Czekaj na dzień, w którym ktoś, w ciszy, na kolanach w wilgotnej ziemi znów poprosi o przebaczenie. I usłyszałem głęboko w lesie, jak opada liść, jako odpowiedź. Ale bądź ostrożny. Milczenie Leszego to nie jest zapomnienie.